Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja.
No i ostatnie zamknięcie po końcowej regulacji. Tak na tip top. Proszę bardzo. Mercedes. Po prostu Mercedes. Dzisiaj naprawiam drzwi od Sprintera, a tak dokładniej to zawiasy od drzwi. I te, które widzicie tutaj, już są naprawione. Tak za późno pomyślałem o moich youtuberach, żeby się z nimi podzielić, ale w pewnym momencie już po naprawie pierwszych drzwi pomyślałem, że jednak może warto pokazać, jak ja tą naprawę zrobiłem. No i teraz naprawiam ten błąd i będę na drugiej połówce drzwi pokazywał Wam, jak naprawiam zawiasy. Tym bardziej, że tutaj naprawa jest troszkę bardziej skomplikowana, bo większej naprawy wymagają same zawiasy. I tutaj mamy z bliska widoczną tą zawiasę i tutaj widać wyraźnie, że ta krzywka, która tu powinna być taka, jak jest tutaj, jest pęknięta na pół, bo ta krzywka jest zrobiona z materiału hartowanego. Widocznie coś tam się komuś przyblokowało kiedyś i ta krzywka tutaj pękła. No i te drzwi niestety otwierały się bardzo źle, one się łamały, przeginały. Tutaj też widać, że tej krzywki brakuje. I teraz zrobię w ten sposób, że wyjmę krzywkę z tamtej zawiasy górnej i przełożę ją tutaj na tą zawiasę dolną, dlatego że tak naprawdę tylko ta dolna zawiasa blokuje właśnie drzwi w tej pozycji otwartej, tak jak to widzicie tam. Zaraz dokładnie Wam pokażę, jak to działa. Tutaj na przykładzie tej zawiasy, którą mamy tu. Jeżeli drzwi są zamknięte, to ta zawiasa jest tam pod spodem w ten sposób. Natomiast tutaj powinna być ta krzywka, której nie ma. I teraz jeżeli otwiera się drzwi, to zaczyna się otwierać ta zawiasa. Ta dolna w ten sposób i ona się otwiera i tutaj widzicie na tej zawiasie jest takie płaskie ścięcie. To jest właśnie ta krzywka z tym płaskim ścięciem. W tej chwili tutaj nie ma żadnego luzu pomiędzy tą krzywką, a tu jest taka blokadka. Mówimy o tym miejscu. Tutaj w tym miejscu nie ma luzu. Natomiast jak się ta jedna zawiasa nie otworzy do końca, to tutaj pojawia się luz. Zaraz go zobaczycie, może w ten sposób. O tu. O, teraz widać, wyraźnie widać luz tu pomiędzy tą krzywką a zawiasą. No i rola jest taka, że jak już ta się otworzy do końca, to zaczyna iść właśnie ta zawiasa. I normalnie w tym miejscu jest tutaj krzywka, która powoduje, że ta blokada się przesuwa minimalnie i ona tutaj blokuje tą krzywkę i wtedy już ta krzywka, jakby właśnie ta zawiasa w momencie, dokładnie to pokażę za chwilę jeszcze raz, jest tak, o, jest zablokowane i o to właśnie chodzi, żeby drzwi były w takiej pozycji. Jeżeli ta krzywka, jeżeli odblokuję tutaj, muszę sobie jedną ręką radzić, popatrzcie, jak odblokuję sobie tutaj, puszczam, to ta zawiasa opadła. I tak właśnie działa tutaj ta krzywka, że w momencie, kiedy dochodzimy tu, to ta blokada wchodzi na krzywkę i blokuje tą zawiasę. I to jest całe działanie. Natomiast no ja tutaj będę musiał właśnie zainstalować tą krzywkę, która jest na tej zawiasie górnej, w to miejsce na zawiasie dolnej. Natomiast górna zawiasa będzie bez tych krzywek, bo tutaj już to praktycznie one nie mają znaczenia w tym blokowaniu, dlatego że górna zawiasa pracuje inaczej jak dolna. A jeszcze tu możemy zobaczyć to taką właściwą pracę na tych drzwiach, które są już naprawione. Więc tutaj naprawa polegała na tym, że ja w tych miejscach do tej blokady dołożyłem taką blachę też stalową o grubości tak około 2 mm, dlatego że ta blokadka po prostu była tutaj powycierana i była zbyt luźna i też te drzwi się nie trzymały w ten sposób, tylko w momencie, kiedy one stały tak jak teraz, no to wiadomo, że jak popatrzymy na drzwi, to jakby ten moment działa w ten sposób, czyli naciąga tą górną zawiasę, czy ona i tak jest tutaj pchana i dlatego ta blokada tu na górze nie ma znaczenia, bo i tak te drzwi ją ciągną. Natomiast tutaj na dole wiadomo, że te drzwi są pchane w tą stronę. No tak działa moment i wtedy jak nie ma dobrej tej blokadki tutaj, to ta zawiasa idzie w tą stronę i te drzwi po prostu się przełamują. Także ta blokada w tej chwili trzyma tu, a tą krzywką jest dociskana do ścięcia, które jest w tym miejscu i przez to te drzwi i właśnie mogą stać w tej pozycji, czyli one są otwarte i przytknięte tutaj do samochodu. Tak jak widzicie, tutaj jest specjalny też taki odbój z magnesem i on trzyma, żeby te drzwi się po prostu trzymały przy samochodzie. I teraz jak zamykamy drzwi, to widać, że tamta zawiasa stoi, a rusza się tylko ta zawiasa przy drzwiach. Dochodzi do tego momentu, kiedy jest koniec i zaczyna pracować cała duża, długa zawiasa. I tutaj właśnie jest działanie tych krzywek, o których mówiłem, i one się tu teraz domykają i są całe drzwi ładnie domknięte, bez żadnego problemu.
I teraz z kolei jak w drugą stronę, to też najpierw idzie cała zawiasa, a tutaj przy drzwiach widać, że to wszystko stoi i właśnie o to dokładnie chodzi. I teraz tutaj widzicie też tą moją krzywkę. Ona w tej chwili w tym miejscu dolega do płaskiego elementu, bo ta krzywka jest w tym miejscu ścięta i pięknie zawiasa doszła do końca. W momencie, kiedy ona doszła do końca i tam już się zablokowała blokadą, to teraz zaczyna się kręcić ta zawiasa, która jest na drzwiach. I ta zawiasa, która jest na drzwiach, ta krzywka popycha tą blokadę i ta blokada z tamtej strony blokuje, żeby ta zawiasa nie mogła się przesunąć właśnie w tym kierunku wstecznym, żeby ona w takiej pozycji zostawała i w takiej pozycji zostaje. Gdyby nie było tej blokady, to te drzwi już tutaj by opadły, no i nie byłoby to dobrze. A tak jest to naprawione skutecznie, działa elegancko. No i cóż, z tego jestem zadowolony. Jedna i druga zawiasa i tutaj wszystko gra. No a tutaj zobaczymy. Naprawię tą jedną dolną, bo ona jest bardzo ważna. Natomiast jeśli by się okazało, że to nie będzie pracować tak, jak pracować powinno, no to wtedy na górę trzeba będzie zawiasę i tak, i tak dokupić, bo nie mam takich krzywek, samych krzywek się dokupić nie da. To nie jest element wymienny, także trzeba będzie wtedy wymienić całą zawiasę. Nie bardzo się chciało tych zawias wymieniać, dlatego że te drzwi są tutaj od dołu obite takimi panelami. Nie wiem, czy to będzie widać. O, będzie widać. Te panele są nitowane, trzeba byłoby te nity odwiercić i potem na nowo przynitować. No, tak trochę z lenistwa, a trochę z takiej przekory, żeby zobaczyć, czy jestem w stanie taką zawiasę naprawić i jak ona będzie po tej mojej naprawie funkcjonować. No w tej chwili jest tak, że właśnie nie chcę odkręcać tych zawiasów od drzwi, dlatego postanowiłem, że żeby zdjąć tą krzywkę, wyjąć, to tu będę musiał rozwiercić z obu stron, z jednej i z drugiej, dlatego że ten sworzeń się nie daje wybić. Może gdyby to było odkręcone, właśnie zdjęte gdzieś tam na kowadle, może by się dało wybić, ale chyba jest to tutaj też rozklepane z obu stron, także i tak, i tak by trzeba było z jednej strony przynajmniej rozwiercać. Też na te 20 kilka lat prawdopodobnie to tam się w środku jednak lekko skorodowało jedno z drugim, także wyjęcie tego sworznia jest trudne. Postanowiłem, że to go rozwiercę. Na szczęście nie jest utwardzany, wierci się całkiem dobrze i I cóż, no jak rozwiercę, to będziemy działać dalej. No to biorę się za wiercenie. Tu oczywiście już mam wstępny taki otworek zrobiony, kropelka oleju, żeby tu wiercenie szło elegancko. I jak jest dobre wiertło, to moment i powinno być zrobione. Jeszcze zostało jakieś 3-4 mm i będzie po robocie. No i dobra. I teraz to samo na drugiej zawiasie. Jak widać, wiercenie idzie całkiem nieźle. Takie wiórki lecą. To jest ok. No, zmieniłem wiertełko na 7,7 w tej chwili. To jest otwór, powinien być pewnie ósemka, ale wstępnie wolę troszkę mniejszym, żeby nie rozbić czasami otworu, jak coś będzie trochę krzywo. No i teraz lecimy na te 7,7. Już potem tylko z drugiej strony i zawiasa powinna wyjść. Zaraz zobaczymy. Po rozwierceniu tych sworzni już one wyszły. To jeszcze może do końca go tylko wybiję. No, tutaj został taki kawałeczek, czyli tyle było nie środkowo. Tutaj też widać, że ona była tak moletowana, po to, żeby właśnie lepiej się trzymała. Prawdopodobnie gdyby był dobre podparcie, to dałoby się te sworznie wybić. No ale ja próbowałem wcześniej i niestety one mi nie wychodziły. A teraz się okazuje, że może gdybym się bardziej uparł na to, to by wyszły. A ten z kolei wyszedł w ten sposób. Ale to jest zwykła, normalna stal, także nie będzie problemu z tym, żeby taki sworzeń kawałek dorobić. Nie jest to w żaden sposób nawet utwardzane, także bez problemu kawałeczek pręta ósemki i będzie pasować. No i teraz już przystępujemy za chwilę do ponownego montażu, to znaczy krzywkę z góry bierzemy na dół, tylko pogubiłem gdzieś te elementy już.
Po prostu będziemy to instalować, a tutaj jest. I teraz właśnie biorę krzywkę z tej zawiasy. Właściwie to można by ją przełożyć nawet po całości całe to, bo to jest identyczne. Czyli to pójdzie na górę teraz. Tu będzie bez krzywki na razie, póki co. A to pójdzie na dół i tu będzie to z tą krzyweczką. Czyli wkładamy to tylko teraz tutaj. O tak. I kawałek trzeba dorobić teraz właśnie pręta takiego na zawiasę i zaraz będzie to gotowe. Idę dorabiać pręta. Sworzeń do zawiasy zrobiłem z takiej śruby M8, tylko troszkę jej uciąłem i nagwintowałem trochę dalej, żeby pasowała. I w tej chwili będzie pasować bez problemu. Proszę bardzo. Tu przyjdzie nakrętka samokontrująca od dołu. Oczywiście tak musi być wkładany, żeby było do dołu. I myślę, nawet będzie całkiem estetycznie i praktycznie, bo zawsze będzie można łatwo wyjąć. Jakby była taka potrzeba po raz kolejny, żeby coś tutaj poprawić. Oczywiście zawiasy należy posmarować, smaru nie żałować. Tutaj też trochę, chociaż tutaj ma mniejsze znaczenie, bo tu i tak będzie raczej ten sworzeń stał, ale niech będzie. Lekko go można jeszcze tu pociągnąć. No i praktycznie mamy gotowe. Zakładam. Ach, pojawił się opór, bo tutaj właśnie widzicie, było tak, że jedna krzywka trafiała na drugą krzywkę i wchodziło to ciężko, a tu już wchodzi dobrze. Wszystko wymaga swojego. I teraz nawet widzicie, jak ja próbuję podnieść, to już mi się blokuje. Natomiast jak ustawię to krzywkę właściwie, to bez problemu idzie do góry. Także działa to tak, jak działać powinno. Tu myślę, że jeszcze minimalnie wspawam taką małą blaszkę, bo tutaj jest trochę jak dla mnie za dużo chyba luzu. No zobaczymy, jak to będzie po złożeniu na drzwiach. Jak się złoży, to wtedy będzie dobrze widać. W tej chwili nie ma jeszcze co wyrokować. Jeszcze tylko sprawdzę tutaj, bo na to nie zwróciłem uwagi, a to jest ważna rzecz, jak wygląda powierzchnia na tej krzywce, ta płaska powierzchnia, czy ona nie jest jakoś tam zużyta. Nie no, wygląda całkiem ładnie. Chodzi mi tutaj właśnie o to ścięcie, które tu widzicie, ale nie jest jakoś tam wyrobione, nie jest zmaltretowane, że tak powiem. Także ok, nic tu nie będę poprawiał. Zostaje tak, jak jest. I kluczykiem 13 dokręcamy to. Tak minimalnie będzie można pewnie podregulować luz teraz tą śrubą, bo jednak taka śruba ósemka jest w stanie troszkę to zawiasę tutaj ścisnąć. No, nawet dobrze się stało. No i teraz widać, że ta zawiasa się nie chce ruszać, ona się blokuje. W momencie jak się natomiast to przekręci w ten sposób, to teraz będzie ładnie widać. Ta jest tak i teraz tak. Kręcimy i ona stoi, prawda? A w momencie, kiedy tamta krzywka pozwoli jej na to, to ona się pięknie zamyka. W tej chwili się nie da zamknąć. Widać, a dochodzi do swojego miejsca i tutaj się zamyka. Dzięki temu ta zawiasa ma kąt otwarcia 270 stopni. Teraz składam tylko tamtą drugą zawiasę. Po złożeniu tej drugiej zawiasy drzwi idą do samochodu. Obie zawiasy mam już zainstalowane i tak jak mówiłem, drzwi idą do samochodu. No proszę, maszerować. Nie chcę. Trzeba to zrobić jakoś inaczej. Nie jest to lekko całkiem. Te się zamykały dobrze, tylko teraz w parze z tymi, no też ładnie. No to ciach. No, ciachnęły, ale zamek chyba nie do końca złapał. O mój Boże.
No to się narobiło. Aha. Jest zamknięty zamek centralny. Myślałem, że mi się zablokował zamek. Muszę iść po kluczyki, bo ich nie posiadam. No to otwieramy budkę i sprawdzamy, jak funkcjonują te nowe zawiasy. Ok. I teraz już bez problemu się otworzyło. Ta oczywiście to nie ma żadnego problemu. Ona się otwiera tam na maksa. Troszkę trzeba nawet ją tutaj lekko docisnąć. O tak, żeby było dobrze. Natomiast ta, no to też jest ok. Otwiera się lekko. I tak jak tutaj widać, teraz idzie na tej głównej zawiasie i to jest dobrze. Otwiera się ta główna zawiasa do końca, blokuje ją i otwiera się zawiasa. O, i teraz już widać, że ta zawiasa zaczyna się cofać. I to jest złe, dlatego jak mamy tą zawiasę, chodzi o to, że ona tu, jak popatrzycie, może o w ten sposób właśnie, że ona ma, o, to jest to, ten ruch. I tu prawdopodobnie było tak, że był luz, a tak luz powoduje, że tam na tej krzywce powstają jeszcze większe naprężenia, bo ona tylko trzyma na samej końcówce i dlatego też ta krzywka tutaj pękła. Więc żeby to naprawić, to zaraz Wam pokażę, co trzeba zrobić. Ostrość, o tak. To jest kwestia tego luzu, który jest tutaj. Widzicie? I teraz w to miejsce trzeba wstawić taką blaszkę, powiedzmy tam około 1,5 mm, żeby ten luz skasować i wtedy będzie to po prostu wszystko funkcjonować tak, jak powinno, ponieważ powinna być to twarda blaszka, bo jak zrobicie z takiej ze zwykłej stali, no to ona szybko się wygniecie, dlatego że tu jest dosyć mała powierzchnia, a naprawdę duże siły. Dlatego ja zrobię tą blaszkę z czegoś takiego. Myślę, że dla znawców sztuki to będzie oczywiste, że jest to nożyk od kosiarki rotacyjnej, twarda stal. Włożę to, zeszlifuję na odpowiednią grubość, włożę tutaj w to miejsce i pospawam razem z tą blokadką. Wprawdzie jest tak, że takie stale o zawartości węgla powyżej 0,2% są trudno spawalne, ale oczywiście jeśli mówilibyśmy o jakiejś takiej o elemencie wytrzymałościowym, w sensie, że tym elementem wytrzymałościowym byłby spaw, no to wtedy takich rzeczy spawać nie można. Natomiast tutaj siła jest przenoszona, to jest siła nacisku, a ten spaw to trzyma tylko tyle, żeby ta blaszka po prostu nie odleciała. I tutaj jak najbardziej to się sprawdzi. Także w tej chwili przystępuję do przygotowania tej blaszki. Za chwilę ją ukształtuję odpowiednio, spawam tutaj i jestem przekonany, że zawiasa będzie funkcjonować poprawnie. Do dzieła. Ok, no to lecimy z tym koksem, że tak powiem.
Tak całkiem przy okazji mogę polecić taką szlifierkę Grafita. Ja wcześniej używałem tych marketowych, ale to jest porażka kompletna według mnie, to nie nadaje się do użytku. Nawet minimalnie większego jak okazjonalny. Natomiast tą już pracuję jakiś czas i tak jak się weźmie ją do ręki, ona faktycznie wymiary ma większe, ale ona jest prawie dwukrotnie cięższa. No może przesadziłem, bo tamta waży chyba 2 kg, a ta waży ponad 3. Ale widać, że jest zrobiona na uzwojeniach miedzianych i dołożyłem do niej tylko miękki start, bo ona była bez miękkiego startu, sam dołożyłem, ale naprawdę jestem z tej maszyny usatysfakcjonowany. Ja jeszcze jej przerobiłem osłonę, także używam jej także do tarcz takich już większych od 125 mm. Gdzieś tam zaczynam od 180 nawet i naprawdę sprawdza się doskonale. Ok, wracamy do sprawy naszej blaszki. Jest już przygotowana. Wygląda w ten sposób. I teraz mam już tą swoją blaszkę taką przygotowaną do spawania. Widzicie, że grubość jest tam około 1,5 mm. Mniej więcej. Nie wiem, czy było dobrze widać ostrość, ale może było. Wkładam ją tutaj właśnie w tą szczelinkę, gdzie powinna być. Praktycznie jest gotowe. Ja ją teraz tutaj lekko spawam, a potem ją, jak już będzie spawana, po prostu ją odetnę. No i mamy to z grubsza spawnięte. Ułamujemy nadmiar. Ok. Gotowe. Reszta jest do doszlifowania. Zatem lecimy ze szlifierką. Ok, to ostatnia próba. Zamykamy drzwi. W tej chwili jest całkowicie otwarte. Widać, że trzyma się to elegancko. Do pełnego otwarcia. Teraz zamykamy i widać, że ta zawiasa stoi w miejscu, nie ma żadnego problemu. Dochodzi do momentu, kiedy zderzak już tutaj ją uderza i zaczyna zamykać się cała zawiasa. I też właśnie tak być powinno. Zamyka się cała zawiasa, zamykają się całe drzwi.
Elegancko klapnęło. Są zamknięte równo. Zamkniemy drugie drzwi, sprawdzimy, jak one współpracują ze sobą. Ciach jest. Także naprawa powiodła się. Jestem zadowolony, bo w sumie to jest nie taka wielka naprawa, a bardzo skuteczna. I nie wiem, no zawiasa kosztuje taka tam za 100 parę złotych można kupić. I faktycznie no, z czasu zajmuje to powiedzmy około, jeżeli byłoby tylko kwestia schowania tej blaszki, to powiedzmy godzinę, no to za stówę godzinę to można się jeszcze zająć, dlatego że wymiana też zajmie około godziny, to jest porównywalne, a stówa zostaje. Natomiast no już takie przekładanie krzywek, to tamto, no to nie wiem, czy to jest uzasadnione, natomiast ja chciałem to zrobić, żeby pokazać, że można, że to działa jak potrzeba. Jeszcze tylko sprawdzimy sobie właśnie raz otwarcie do pełnego. No to mówię, bez problemu. Elegancko funkcjonują. Te zresztą tak samo. I teraz właśnie otwieramy od pełnego. Otwiera się tutaj cała ta zawiasa, tak jak być powinno, aż do momentu, kiedy dojdzie tam do blokadki. Teraz następuje zablokowanie tej zawiasy i zaczyna pracować ta zawiasa, która jest przy drzwiach. Wszystko jest w porządku do samego końca. I też widzicie, że brak tutaj tych blokad na górze w niczym nie przeszkadza. Te drzwi są elegancko zamknięte. Ja spróbuję teraz takie pociągnąć w tą stronę do tyłu. Absolutnie się nie dadzą. Ta blokada trzyma naprawdę doskonale. Widać, że cały samochód ciągnę, a tutaj blokada trzyma. Także tak naprawdę powiedziawszy, to myślę, że nawet jest minimalnie lepiej niż fabryczne rozwiązanie, bo w tym fabrycznym rozwiązaniu ten luz tutaj jest troszkę większy od samego początku, a tu jest to tak naprawdę ścisło dopasowane. Jestem przekonany, że dzięki temu, że ta blacha jest wstawiona z tego nożyka od kosiarki, twarda, to będzie to pracować naprawdę na długie lata. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy kolejnej okazji.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.